Po stronie obozu władzy nastąpiło pewne zamieszanie, ponieważ okazało się, że ta propozycja nie została wcześniej szerzej zaakceptowana. Pojawiły się kontrowersje, czy to nie jest zbyt ryzykowne, ale ostatecznie generał Jaruzelski, który ciągle wierzył, że nawet w demokratycznych wyborach obóz władzy może całkiem sporo uzyskać, zgodził się na to. I w ten oto sposób dopięto tej, w tej najistotniejszej sprawie targu, a więc zgodzono się na tego prezydenta o bardzo szerokich uprawnieniach w zamian za całkowicie demokratyczne wybory do Senatu.
Rzecz została chyba planowym przeciekiem przez ówczesnego ministra Urbana przekazana do światowej prasy. Kiedy więc biuro polityczne zebrało się we wtorek, miało już dosyć związane ręce. Mianowicie już cała prasa światowa trąbiła, że w Polsce będą wolne wybory do Senatu po raz pierwszy w całym obozie i od iluś tam kilkudziesięciu lat coś takiego się zdarzy.
I do tego już doszła znacznie prostsza do ustalenia reguła dotycząca podziału mandatów w Sejmie. Otóż przyjęto, że P Z P R i jej sojusznicy w tym Sejmie, który miał być wybrany wkrótce po obradach Okrągłego Stołu, P Z P R i jej sojusznicy będą mieli sześćdziesiąt pięć procent mandatów.